To jest podcast Mama Przepytuje, czyli szczere rozmowy na temat ciąży, porodu i rodzicielstwa. Ja nazywam się Ewa Śmidowicz-Sziłajtis i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Mama Przepytuje. Moim dzisiejszym gościem i ekspertem jest Izabela Augustyniak, na co dzień mama dwójki cudownych chłopców i farmaceutka. Dzisiaj porozmawiamy o suplementacji kobiet w ciąży, o lekach przyjmowanych w tym okresie. Mam takie wrażenie, że jest to temat w Polsce wciąż spychany na taki drugi plan, a edukacja i świadomość przyszłych mam w tym temacie jest bardzo często kluczowa dla prawidłowego rozwoju ciąży. Cześć Iza.
Cześć, witajcie kochani.
Pierwsze pytanie, od którego myślę, że powinniśmy zacząć ten temat, to co w ogóle powinniśmy suplementować w ciąży? Co powinno się znaleźć w takiej suplementacji?
Zacznę od tego, że jakby Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników sugeruje nam, co powinniśmy przyjmować, przede wszystkim co powinno być w składzie preparatów, które przyjmujemy. Jakby nie będę tutaj sugerowała konkretnych producentów czy konkretnych produktów, chciałabym się skupić na składzie, na składnikach, no i też przede wszystkim na zdrowiu i zdrowej diecie przyszłej mamy. Więc zacznę, jakby zacznę od wyjaśnienia tutaj pytania, co powinniśmy przyjmować. Więc jeżeli chodzi o skład tych produktów, to powinny zawierać one żelazo i jakby jest to zgodne właśnie z wytycznymi Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników.
Mhm.
I ważna jest też dawka tego żelaza. Ja w ogóle zachęcam, aby przyszła mama, która jakby planuje już zajście w ciążę, wykonała sobie szereg badań, między innymi morfologię krwi, poziom hemoglobiny oznaczyła, stężenie ferytyny oraz wskaźnik M C V, który właśnie pokazuje nam, czy mamy niedobór żelaza, czy mama ma też być może podejrzenie anemii, w związku z czym powinna właśnie suplementować to żelazo już przed zajściem w ciążę, czy też wszystko jest na właściwym poziomie i wówczas to żelazo jest wręcz, wręcz niezalecane, dlatego jest to tak ważne, jakby żelazo jest też parametrem dyskusyjnym, niemniej jednak jest ono bardzo istotne, bardzo jakby ważne u kobiet, które są w ciąży. Dodatkowo preparaty te powinny zawierać kwasy D H A, z tego też względu, że koncentracja lipidów w ludzkim ośrodkowym układzie nerwowym stanowi jakieś sześćdziesiąt procent jego suchej masy, słuchajcie. I jakby jest to szczególnie istotne dla rozwoju układu nerwowego przyszłego naszego malutkiego dziecka. Więc obecność tych kwasów D H A jest bardzo istotna, a bardzo trudno zaspokoić je w diecie, po prostu w naszej takiej codziennej diecie, szczególnie kiedy kobiety spożywają mało ryb, Jakby właśnie głównie ryby zawierają te kwasy.
Mhm.
Musimy też pamiętać, że niestety ryby są też źródłem zanieczyszczeń, między innymi metalami ciężkimi są zanieczyszczone, więc też jakby ich spożycie w większej ilości w ciąży jest kontrowersyjne. Warto więc wówczas sięgnąć po kwas D H A. Dodatkowo takim składnikiem istotnym jest witamina D. Bardzo dużo kobiet ma niedobór witaminy D jeszcze przed ciążą. W ogóle nawet nie chodzi o kobiety, o, o społeczeństwo w naszej szerokości geograficznej ze względu na zbyt małą ekspozycję na promieniowanie słoneczne cierpimy po prostu na niedobór. I jakby witamina D przyczynia się do prawidłowego wchłaniania wapnia, takiej gospodarki wapniowo-fosforanowej oraz prawidłowym, prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Bierze też jakby udział w wielu innych procesach, ale jest bardzo ważne, aby stężenie witaminy D było na właściwym poziomie. I dodatkowo jod powinniśmy też suplementować. Właśnie w naszej, jakby w Europie kobiety i mężczyźni mają zazwyczaj deficyt jodu. Tutaj odpowiednia dawka jodu jest niezbędna dla prawidłowego rozwoju tarczycy. Należy też pamiętać, że do trzynastego tygodnia ciąży dziecko korzysta tylko i wyłącznie z jodu, zapasów jodu od mamy. Nie ma, jego jakby tarczyca nie produkuje pierwiastków, jakby hormonów tarczycy, źle się wyraziłam. W związku z tym jakby dziecko też korzysta tylko i wyłącznie z hormonów, które ma mama. Jest to bardzo ważne, bardzo istotne. Jakby niedobór jodu może być przyczyną przede wszystkim jakby powstania niedoczynności tarczycy, ale też nawet takiego upośledzenia umysłowego u dziecka. No i kolejny to jest kwas foliowy. Kwas foliowy powinniśmy też suplementować już przed zajściem w ciążę. I ten kwas foliowy jest też jakby określony przez Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników. Jego dawka jest określona, którą powinniśmy suplementować przed ciążą oraz w trakcie ciąży. I to są takie główne składniki, które powinny się znaleźć w preparatach, w suplementach, które będziemy przyjmować.
Fajnie, że wspomniałaś już o tej suplementacji, jak już jesteśmy na etapie starań o dziecko. Powiedz mi, jest jakiś czas, którym najlepiej zacząć? Nie wiem, miesiąc wcześniej, trzy miesiące, pół roku?
<laughs> Prawda jest taka, że mm, najlepiej to te minimum pół roku już zacząć te przygotowania, ale no, należy pamiętać, że nawet mówi się, że sześćdziesiąt procent ciąż to są takie ciąże nieplanowane, spontaniczne, więc y, trudno jest y, jakby kobiecie się przygotować tak długi okres czasu przed ciążą, prawda? E, dlatego kobiety powinny przyjmować kwas foliowy, który jest też bardzo istotny ze względu na to, że bierze udział w syntezie D N A, czyli jakby odpowiada za prawidłową strukturę komórki. Jest jakby jednym z najważniejszych elementów, myślę, podczas tworzenia się właśnie cewy nerwowej, więc u, u, u noworodka, dlatego jego niedobór jest tak, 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 taki jakby trudny i jakby trudno zaspokoić też przede wszystkim kwas foliowy w diecie, więc myślę, że takie te pół roku kobieta powinna suplementować, właśnie w okresie rozrodczym powinna przyjmować codziennie kwas foliowy.
Mhm.
I z innych to też właśnie D H A, myślę, że bardzo jakby istotne tutaj i, i, i ważne, jeżeli chodzi o taką suplementację, tak? Ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, <laughs> jak, jak długo wcześniej. Powinniśmy się zdrowo odżywiać, powinniśmy unikać używek, unikać alkoholu. Jeżeli wiemy, że będziemy planować ciążę, tutaj bardzo istotna jest właśnie taka zdrowa dieta, takie troszeczkę zmiana stylu życia, mniej stresu, wysypianie się. Kobieta po prostu powinna troszeczkę zmienić swoje życie. No niemniej jednak czasami te ciąże są nieplanowane i tutaj trudno mówić o określonym czasie.
A czym powinniśmy się kierować przy wyborze już tych suplementów dla kobiet w ciąży?
Składem. Tak jak wspomniałam wcześniej, co powinny zawierać te suplementy, to właśnie te składniki powinny być w nich zawarte.
Mhm.
Dodatkowo, co jeszcze powiem taką ciekawostkę, Polskie Towarzystwo Ginekologów i Położników mówi, że dodatkowe składniki, dodatkowe witaminy, minerały, które zawierają takie suplementy dla kobiet w ciąży, są wręcz niewskazane. Czasami mogą być one szkodliwe, więc jakby to jest istotne, żebyśmy wybierały składem, a nie reklamą, czy oczami, czy pięknym obrazkiem. Warto też jednak zapytać swojego lekarza ginekologa, co on poleca, jakie preparaty według niego są najlepsze. No i też na, nie zawsze najdroższe znaczy takie najkorzystniejsze dla nas, dla naszego dziecka, więc jakby ten skład myślę, że jest podstawą. A druga kwestia, że dawki, właściwe dawki, które powinny zawierać te preparaty. I jakby to jest też zależne od naszych wyników, od naszego stanu zdrowia, od poziomu właśnie żelaza u nas jakby przed ciążą oraz, oraz w pierwszym trymestrze ciąży, tak? Więc jakby ta dawka powinna być zależna od tego, jakie tutaj mamy parametry badań krwi, więc trudno mi jest generalizować i jakby uogólniać, tak? Najważniejsze jest po prostu przebadanie się i dostosowanie do konkretnej kobiety.
Mówiąc o suplementacji, powinniśmy też wspomnieć ogólnie o lekach. Czy jest jakaś grupa leków bezpiecznych w ciąży? Nie wiem, na ból głowy, na takie ogólne przypadłości.
Jakby leki należą do, według Amerykanów F D A, zostały podzielone na kategorie. I jakby kategoria A, B, C, D, N i X, takie to są kategorie.
Hmm?
Jakby ta kategoria A jest najbezpieczniejsza, czyli jakby ona nam mówi o tym, że zostały przeprowadzone badania na, kobiet, na kobietach w ciąży, że te leki okazały się być bezpieczne zarówno dla płodu, jak i dla matki oczywiście. I jakby to są leki najbezpieczniejsze. Pozostałe kategorie to już są kategorie, które jakby, o których może decydować lekarz przy pisaniu takich leków, tak? Jeżeli chodzi o kategorię D i kategorię X, tutaj akurat bym jakby nie pozwoliła żadnej mamie przyjmować, jest, jest ona po prostu jest zbyt niebezpieczna, tak? Więc jakby leki należące do tych kategorii są wyłączone ze stosowania w czasie ciąży. Niemniej jednak lekarz czasami decyduje się na zastosowanie leku, który, na którego, jakby, który w ulotce ma napisane, że raczej się nie zaleca, tak? Zależy to wszystko od stanu zdrowia pacjentki. I tak jak na przykład pacjentka cierpi na bóle głowy i mówi się, że paracetamol jest bezpieczny. Owszem, sporadycznie możemy zastosować, badania pokazały, że jest on bezpieczny, ale z kolei najnowsze już badania mówią, że paracetamol stosowany często w ciąży przez mamę będzie wpływał na funkcje poznawcze u dziecka w jego późniejszym już wieku, tak? Czyli dziecko może zacząć później mówić, e, troszeczkę ten rozwój może być opóźniony, więc jakby leki uznawane obecnie za bezpieczne, z czasem okazuje się, że niestety tak nie do końca jest, tak?
Mhm.
Więc um, trudno mi jest powiedzieć, że ten lek tak dzisiaj możecie przyjmować. Niestety e, wszystko to zależy od rozwoju medycyny. My cały czas się uczymy. Prawda jest też taka, że kobiety w ciąży są pod szczególnym, pod jakby szczególną ochroną i badania na kobietach w ciąży są po prostu nieetyczne, więc e, takie badania przeprowadza się zazwyczaj na zwierzętach. Wówczas przyjmuje się, że u kobiety ciężarnej również ten lek nie wpłynie na płód, ale niejednokrotnie okazało się też, że jest inaczej. Musimy jakby ufać naszemu lekarzowi. Każdy też przypadek jest inny. Jeżeli sytuacja tego wymaga i jakby zastosowanie leku będzie miało więcej korzyści aniżeli ryzyka dla mamy i dla dziecka, po prostu trzeba ten lek przyjąć, tak? Więc no, pamiętajmy, że są to substancje chemiczne, że powinny być stosowane jak najkrócej, w jak najmniejszej dawce terapeutycznej, w jak najmniejszej ilości i tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne i konieczne.
Przy konsultacji oczywiście z lekarzem.
Tylko i wyłącznie. Każdy lek. <laughs>
Y, jeszcze chciałam zapytać koniecznie o taki najczęstszy problem kobiet w ciąży, jak z nimi rozmawiam, bo ciąża to w końcu dziewięć miesięcy, więc ten okres przeziębieniowy najczęściej każdego trafia. Co jest bezpieczne w tym okresie przeziębieniowym?
Też jakby trudno mi mówić, zazwyczaj się mówi, że takie preparaty naturalne, tak, powinniśmy się tym leczyć.
Tak.
Ale leki to też czasem jakby produkty pochodzenia roślinnego jednak są przeciwwskazane, więc nie do końca tak jest. Ja uważam, że w takim okresie przeziębieniowym najlepiej leczyć się tym, co też możemy spożywać bez ograniczeń w czasie ciąży, czyli czosnek, taki chociażby można sobie zrobić kanapkę z czosnkiem, tak? I to na pewno nam nie zaszkodzi. Syrop z cebuli, który możemy sobie zrobić sami w domu. Jakby sok z malin, takich najlepiej jeszcze naturalnych, ekologicznych, czy gdzieś od kogoś z ogródka sobie nawet samemu przygotować. Możemy zasypać też je cukrem, więc jakby takie naturalne składniki naszej diety, czy też to będzie imbir, właśnie one powinny stanowić wówczas taki, taki, taki wspomagacz dla naszego organizmu, dla naszego układu odpornościowego, który naprawdę dużo potrafi, tak? I powinniśmy od razu sięgać po preparaty z apteki. Takie jest moje zdanie. Mamy przecież cytrynę, którą możemy pić w większych ilościach, herbatę z miodem i z cytryną, tak?
Mhm.
Więc jakby są to składniki, które są dostępne, które wiemy, że mają pozytywny efekt w przypadku przeziębienia i, i, i innych różnych takich chorób wirusowych, tak? Bo grypa też jest chorobą wirusową, ale niestety będzie już wymagała stosowania em, leków. Więc naprawdę y, najpierw musimy sięgać po to, co mamy, co jest dla nas dostępne, a dopiero później po leki. <laughs>
A co z antybiotykami w ciąży?
Z antybiotykami to jest tak, że są takie grupy antybiotyków, które są całkowicie przeciwwskazane w czasie całej ciąży. Nie powinno się ich stosować. Są takie, które są jakby zakazane, przeciwwskazane w pierwszym trymestrze tylko. Ale są sytuacje, które wymagają zastosowania antybiotyku z tego względu, że bakterie, które potrafią się namnożyć bardzo szybko, będą stanowiły duże niebezpieczeństwo dla rozwijającego się dziecka, mogą być przyczyną porodu przedwczesnego, więc wówczas zastosowanie antybiotyku jest konieczne. I tylko w takich sytuacjach powinien być on zastosowany. Oczywiście też pod, pod kontrolą lekarza.
Mhm.
I jakby ja tutaj nie będę wypowiadać się, że antybiotyk to jest zło. Ono jakby takie zło, które jest złem koniecznym, ale potrafi uchronić nas i nasze dziecko, jego zdrowie i życie, więc antybiotyki tak, ale również tylko i wyłącznie w sytuacjach, które tego bezwzględnie wymagają.
A leki homeopatyczne w ciąży? Coraz więcej się mówi o nich.
<laughs> Homeopatia jest Tak naprawdę powinniśmy się też skupić właśnie na tym, czym ona jest. Nie wiem, czy każdy sobie zdaje sprawę, co to są w ogóle leki homeopatyczne. Niektórzy w ogóle w nie nie wierzą, a niektórzy się tylko nimi leczą, więc jakby sama z własnego doświadczenia w pracy w aptece wiem, że pacjenci są tacy, którzy uważają, że tylko i wyłącznie homeopatia ich ulecza i im pomaga. Homeopatia to um, troszeczkę takie leczenie na zasadzie podobieństwa. Otóż stosuje się w niej preparaty, które u zdrowych osób wywołują objawy choroby. I jakby na zasadzie potencjalizacji, czyli stopniowego rozcieńczania, doprowadzamy do takiego stężenia, które jest wówczas stosowane u osób chorych, czyli takie bardzo niskie stężenia tak naprawdę środków, które wywołują chorobę, stosowane są u pacjentów chorych. I dzięki temu, że to są tak bardzo niskie dawki, uważane są też za bezpieczne, czy to u dzieci, czy u kobiet w ciąży. Jakby tutaj ja nie będę się <laughs> wypowiadać na ten temat z tego względu, że nie mam za bardzo wiedzy, jeżeli chodzi o homeopatię. Tutaj powinni się wypowiedzieć homeopaci. Oni powinni też ordynować te preparaty kobietom w ciąży i, i oni jakby powinni też kontrolować tą terapię, tak?
Mhm.
To nie jest tak, że homeopatię można przyjmować na własną rękę. Absolutnie nie. Są to również leki, które się kupuje właśnie w aptekach między innymi i również pod kontrolą lekarza. Więc tutaj naprawdę trzeba też zachować ostrożność.
O czym dodatkowo powinniśmy pamiętać w kontekście farmakologii i suplementacji kobiet w ciąży?
Myślę, że najważniejsze jest to, aby właśnie zawsze pytać, szukać jakby informacji i przede wszystkim słuchać się lekarza. Nigdy nie stosować nic na własną rękę, nigdy jakby nie szukać też informacji w internecie, na jakichś forach, grupach. Wiem, że wiele mam dopytuje na takich grupach, co w takiej sytuacji zrobić. Zawsze mimo wszystko, zanim cokolwiek przyjmiemy i jakikolwiek lek, nawet jeżeli mamy go w domu, jeżeli ktoś mówi nam, że jest on bezpieczny, powinniśmy mimo wszystko najpierw skonsultować się z lekarzem i powiedzieć o naszych obawach, o naszych objawach choroby oraz o leku, który chcemy przyjąć. Więc jakby dla mnie jako farmaceutki, jako mamy, mamy po dwóch ciążach przede wszystkim najważniejsze jest zdrowie i bezpieczeństwo mamy i dziecka. I mimo, że miałam dostęp do leków jakby nieograniczony, wiadomo, że jako farmaceutka mogłabym na zasadzie recepty farmaceutycznej wypisać dla siebie każdy preparat, prawie każdy. Ale jakby moja świadomość i wiedza, czym są leki, powodowała, że ja przyjmowałam ich jak najmniej, naprawdę tylko i wyłącznie w sytuacjach absolutnie koniecznych. I tego radzę się trzymać każdej przyszłej mamie. Czyli przyjmować leki tylko i wyłącznie w przypadku takiej konieczności, tak? Jakby nie nadużywać. Jeżeli słyszycie, że paracetamol jest bezpieczny, naprawdę nie nadużywajcie tego. Tylko jeżeli jest taka sytuacja, która tego wymaga, możecie wtedy taki lek przyjąć, tak? Więc dla mnie zasada im mniej, tym lepiej tutaj jest jak najbardziej odpowiednia.
Czyli prawie jak ze wszystkim. <laughs>
Tak, ciąża to jest szczególny czas i tak naprawdę nie powinniśmy nic przyjmować z takich chemicznych środków.
Tak.
Jeżeli uda nam się przetrwać te dziewięć miesięcy bez dodatkowo właśnie tutaj jakichkolwiek środków leczniczych, to naprawdę jest jakby super czas i, i dla nas, i dla naszego dziecka i powinniśmy być z tego powodu bardzo zadowolone i cieszyć się, że udało nam się takie zdrowie zachować na taki długi okres czasu, tak? Więc jakby no nie będę tutaj na pewno propagować leków i uważam, że wszystko pod kontrolą i są sytuacje, kiedy, które tego wymagają i wówczas jest to konieczne i bezpieczne.
Izo, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. To była niesamowita i super dawka informacji, myślę, że bardzo, bardzo potrzebnych. I do usłyszenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo.